Stopy są w jednej linii. Przenieś ręce na biodra, brzuch wciągnięty. Ściągnij ramiona, łokcie do tyłu, łopatki są ściągnięte. Weź wdech i pochyl się do przodu, głowa patrzy w dół. Szyja nieluźna, nie zaokrąglaj pleców. Głowa przedłużeniem kręgosłupa, ściągnij łopatki i wróć góra. Zostań w dole, policz do 3 i na 4 wróć góra. Wdech, wydech, wdech, wydech i na 4 wróć góra. Dla zwiększenia intensywności ćwiczenia przenieś ramiona w bok. Możesz zostać z ramionami do 3 w bok albo zmodyfikować. Przenieś ramiona w przód, do uszu, w bok i wróć góra. Kolana mogą się lekko uginać, stopy palcami do przodu. Staraj się nie uciekać ciężarem ciała do tyłu, napięty. Ciężar ciała równo rozstawiony. Wzmacniasz dolne części kręgosłupa, mięśnie przy lędźwiach, jak również górną część pleców. Połóż ręce na biodra, odpocznij, ściągnij stopy do środka. Rozluźnij ciało.